Siema, Carp Team Toruń. Jedziemy na kolejną zasiadkę. Cztero, y, trzydobową w sumie. Na Jezioro Smolno. Pierwszy raz tam będziemy. Zdecydowaliśmy się na te łowisko na podstawie relacji też innych karpiarzy. Bardzo klimatyczny zbiornik. W składzie Rafał, Paweł.
Paweł.
Także jak chcecie zobaczyć, jak to wszystko się ułożyło, to oglądajcie dalej tę relację. Narka. Jesteśmy. Jezioro Smolno. Tak się przedstawia. Pierwsze wrażenia i wjeżdżamy, parkujemy. My już na Smolnie. Tam jest nasze stanowisko. Lekko rozpakowanie i płyniemy sondować. Sondowanie, kamera podwodna. I takie dzisiaj będą testy. Cisza, spokój. Działamy. Płyniemy. dwa trzy metra, zatopione drzewa. O, tu mamy zatopione drzewa. Najlepsze miejscówki. I w takich zaczepach, w takich zaczepach będzie łowić.
Są patyki.
Tu mamy Big Brothera spod wody.
Czekaj, to chodź jeszcze po, podpłyniemy. Kurde, jak nas znosi.
No dobra. O, stój, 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 stój. Ty, bo ci przed chwilą ten, na kamerze widziałem nasz, naszą cumę.
No, dobra, teraz jest ok, teraz patrz. Tu będę rzucał, o. I to jest dobre miejsce, no. Na dnie są takie gałęzie, nie?
No drzewa, nie? Ale jest piasek, miękko.
No, twardo.
Znaczy twardo, no.
No to tu będę rzucał, tu, przed bojką. Czyli przed bojką to trzeba.
O, zobacz.
Petarda, nie?
Hmm.
Idealny plac jest. No dobra, no to mamy miejscowy, mamy.
A tu są drzewa już, patrz, leżą.
No.
Kolejna miejscóweczka przy zwalonym drzewie. Sprawdzamy, jak sytuacja na dnie.
Mega. Mega sytuacja na dnie.
Karpia nie widzę. Ale poza tym jest piaseczek, ładnie. Ładny piaseczek. Ładny piaseczek. Ładnie. Nie ma zielska, nie ma roślin, trochę kamyczków. Ładnie.
Ładnie. Ładnie. I tak to wygląda. Karp Team Toruń. No. Bałwanek ładnie. Pokażemy, o. Bałwanek ładnie stoi. Widzimy teraz. Koło drzewka się schował. A już nas trochę zniosło. No dobra, wiemy jak o co chodzi. Wywózka, będzie podmiana. Habojki, spławiczek. O, elegancko. Takie coś pójdzie do wody. Płyniemy pod krzaki. Ostatni kij. Mamy karpika z pierwszej doby. Ładny. Druga czterdzieści pięć rolka. Pływaliśmy za, za nim. Ładny, idziemy go ważyć. Waga wyzerowana. I lecimy. siedemnaście dwieście. siedemnaście dwieście.
Z workiem.
Karp Team Toruń. Mamy P B Pawła. siedemnaście dwieście z worki, prawdopodobnie piętnaście osiemset, ale, ale to jeszcze zweryfikujemy za chwilę, jak zważymy worek. A na tą chwilę lejemy.
Okej. No hej.
Gotowi? Poszło. piętnaście osiemset. Prawdopodobnie jeszcze będziemy ważyć, także zaraz ją
Wypuszczamy rybkę. Kadr. O.
mamy. Ładne nowe P B.
Wypuszczamy.
Uwalniamy rybkę. Płynie. Worek. Mamy wagę zero.
O, tak zero.
jeden osiem. jeden osiem.
Czyli piętnaście czterysta.
Eee, piętnaście czterysta.
O.
Tak by było siedemnaście dwieście.
O.
piętnaście czterysta. No ale to i tak jest pobite B B, bo wcześniej było.
piętnaście dwieście.
No, to dwieście gram P B pobite.
Kurde, pomału. Pomału się pobija.
Na jeziorze Smolno, lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Mała poprawka musimy tu wprowadzić, bo nie zauważyliśmy, że waga trochę haczyła o nóżkę. I teraz jakby ważymy jeszcze raz. Jeszcze raz ważymy worek. Mamy tak, wagę na zero. Mamy i worek mamy kilo czterysta, nawet niecałe kilo czterysta, ale, ale my przyjmujemy ten worek kilo czterysta mokry już z doświadczeń. I tak właśnie nam się wydawało. A to było kilo osiemset, kilo czterysta, więc teraz wychodzi, że jest, że karp ma piętnaście osiemset. piętnaście osiemset, musimy to zaktualizować. Siema, sobota, siódma rano, dzisiaj taki budzik ustawiony był. Roleczka, tam spod trzcin. Poplątał się. Akcja była taka, że nie wzięliśmy nawet kamery, bo byśmy fajnie mogli nagrać materiał. No ale taki bączek. Pokaż go z bliska może. O. Taki. Budzik. Sobotni budzik. Także zaraz popłynie po mamę, po tatę. Do jutra coś jeszcze podziałamy. Zaraz go wypuszczamy i ważymy. Ważymy bączka. Waga starowana, kilo czterysta. O, on tam będzie miał sześć kilo pewnie. O. cztery osiem, cztery dziewięćset. cztery dziewięćset. Taki. Bączek, typowy bączek. Pierwsza rybka po dwóch dobach. Teraz pogoda się trochę poprawiła, bo moja pierwsza, no ja mówię o sobie, Simiński.
Twoja pierwsza rybka.
Pierwsza rybka, także, ale jak to się mówi, worek się otworzył, także do jutra. Tata jeszcze przypłynie. Dobra, puszczamy bączka. Niech płynie i rośnie. Na następne zasiadki. Daj do wody. Ostatnia doba przed nami na Smolnie. Zestawy wywiezione. I zobaczymy, co tu się będzie działo. Jakieś delikatne puknięcia już były. Tam spod krzaczków. Ale zobaczymy, jak to, co tu nocka przyniesie.
Mamy takiego bączka z nocy. Trzecia rano. Ładny, ładny odjazd. Roleczka. Aki. Piątka jakaś taka. Zaraz go zważymy. Dobra, wagę mamy jeden przecinek cztery kilo, worek starowany. O. sześć dwieście. sześć dwieście nawet. No, czekaj, czekaj. Czekajmy. Co za wariat.
sześć czterysta.
O. sześć czterysta. Taki sześć czterysta. Bęk. Puszczamy. Puszczamy gościa.
Aha, chcesz ten?
Puszczamy go. Siema.
Siema.
Carp Team Toruń. No i nasza zasiadka na jeziorze Smolno dobiega końca. Pierwszy raz przyjechaliśmy na ten zbiornik. No, dużo wcześniej go już znaliśmy z internetu głównie, z YouTube'a, z relacji różnych innych karpiarzy i naprawdę przykuł uwagę naszą swoim urokiem i teraz możemy potwierdzić osobiście, będąc tutaj, że, że jest to naprawdę zbiornik mega urokliwy i tak jak jest nazwany zbiornikiem dla koneserów, to rzeczywiście coś w tym jest. Mega cisza, spokój, zbiornik typowo w lesie,
Dziki taki.
No dziki zbiornik, dużo zaczepów, dużo miejsc trudnych. Też mieliśmy okazję, akurat no nie, nie udało nam się wypłynąć z kamerą, bo taka akcja była wyciągać karpia z trzcin, z drzew. Akurat to nie mieliśmy okazji jeszcze, ale myślimy, że tu będziemy zaglądać, także, także pewnie też to się zdarzy. Ale naprawdę zbiornik bardzo ciekawy, nie jest to, nie jest to taki typowy basen, gdzie rzucamy na wprost i, i łapiemy ryby. Trzeba pokombinować, trzeba poszukać tej ryby. No fajnie.
Też jest dużo miejsca do obłowienia.
No to jest atut.
Każde stanowisko ma, ma dużo tej wody, więc jest różnorodność miejscówek i głęboka woda, i właśnie wypłycenia i przy drzewach, przy trzcinach. Tak naprawdę wachlarz jest szeroki, dlatego można też tak pokombinować, żeby coś tam złapać na wyjeździe.
Tu, tutaj właściciel, który ogarnia ten temat też, Czarek, bardzo fajny człowiek, pozdrawiamy też.
Dokładnie.
E, super klimat tworzy i widać, że, że, że z pasją e, człowiek. Także to wszystko w połączeniu daje naprawdę fajne, fajne łowisko, fajne jezioro. I teraz reasumując, e, co tu się działo. Byliśmy od czwartku do niedzieli. E, pierwsza doba, no to wiadomo, pierwsza, pierwszy dzień, no to szukanie miejsc, w ogóle nowy zbiornik, sondowaliśmy, patrzyliśmy kamerą podwodną, wytypowaliśmy miejscówki, no co przyniosło fajny efekt, bo u Pawła nowe P B piętnaście osiemset, nie? Także tutaj i to jeszcze w sytuacji takiej, gdzie, gdzie wiemy, że przy tej pogodzie tutaj bardzo są brania mizerne, bo wiemy od z innych stanowisk, że
Dwie doby bez pika siedzieli, także
że, że, że sporo, sporo przesiedzianych godzin bez pika, więc tutaj jakby możemy ten, ten, tą dobę zaliczyć do fajnych, bo no mówię, no piętnaście osiemset P B pobite. E, u mnie jakieś lekkie zabawy, ale, ale bez brania, pierwsza doba. Drugiej doby e, branie u mnie, trochę zmiana taktyki, zmiana trochę miejsca i branie u mnie, ale taki tam mały bączek cztery, cztery osiemset.
u mnie niestety już tylko leszcze dokuczały.
No i, i leszcz, ale
Nie wiem ile, z sześć siedem leszczy.
takie po trzy cztery kilo, nie? Także...
I to jeszcze zapinały się na grube przypony. Także
No i ostatniej doby dzisiaj rano, tak jak widzieliście, sześć czterysta, też taki karpik, też spod trzcin z dwustu trzydziestu metrów. Fajnie, fajnie odjechał, naprawdę odjazd to, to taki nam zapewnił, że budzik o trzeciej piętnaście niesamowity. Eee, Ale akurat ten też się udało, że nie poszedł w trzciny, tylko na środek wody i tak się go w miarę z pontonu łatwo dało wyjąć. No i oprócz tych wszystkich atrakcji jeszcze pozdrawiamy Lisa z pierwszej doby, który przyszedł nam odwiedzić namiot, sprawdzić, czy wszystko dobrze, także A poza tym, a poza tym na plus wszystko, nie?
dokładnie. Na pewno, na pewno wracamy na jesień.
Tak, mamy już tu kolejną zasiadkę zaplanowaną, także, także wracamy na jesień i zaczaimy się.
Być może powiększę karpie.
Wtedy po, powalczymy trochę, trochę w innym już klimacie, bo wiadomo, że jesień trochę e, tak zwany czas na konia, także zobaczymy, co nam wtedy da Smolno jesienią. Także dzięki, że nas oglądacie, subskrybujcie, pozdrawiamy. Na razie, hej!
Pozdrawiamy, cześć.